Dzisiaj spotykamy się po raz dziesiąty na P G E Narodowym. Włączamy razem z nowymi pracownikami prąd. Zależy nam na tym, żeby budować poczucie zaangażowania nowych pracowników od samego początku, od pierwszego dnia pracy.
Jest tutaj nas około trzystu osób, każdy zajmuje się innym, ma inne zadania, w innym obszarze pracuje, natomiast mam nadzieję, że znajomości, które tutaj zawarliśmy, będziemy mogli wykorzystywać w przyszłej pracy w P G E.
Dzisiejsze wydarzenie było naprawdę niesamowitym momentem poczucia, że grupa P G E jest tak dużą rodziną. Energia, która tutaj panuje, różnorodność osób, specjalizacji i ten naturalny poziom zaangażowania widoczny wśród nowych pracowników jest po prostu niesamowitym elementem tego pierwszego wdrożeniowego dnia.
Dlaczego mi się tak bardzo podobało? E, dlatego, że poznałam wielu nowych e, ludzi, e, całkowicie innych lokalizacji. Poznałam wiele szczegółów z ich życia. Każdy mógł przynieść e, swój gadżet dotyczący jego pracy i przez to tak naprawdę mogliśmy się lepiej poznać i lepiej e, zrozumieć.
Warto przyjechać na P G E Narodowy i włączyć z nami prąd, dlatego że poznają fantastycznych ludzi, fantastyczną, e, organizację. Warto do nas dołączyć, ponieważ jest to miejsce, gdzie można się rozwijać.